No dobrze, a więc drugi odcinek z serii podbojów Słowenii. No i w sumie to możemy już zaczynać te podboje. Albo i nie, bo ktoś dzwoni. Odbieram.
Halo, to ja ten montażysta z pierwszego odcinka.
A no już pamiętam coś.
No to ogólnie to ten, pokaż mi populację, ekonomię, wszystko mi pokaż, ja ocenię, jak ci poszło.
No to populacja takie 1 700 000, ekonomia 6 tysięcy.
<laughs> Lepiej niż ja zawsze mamy, jak podbiłem połowę Europy Polską.
Tylko że pamiętaj, że u ciebie ta populacja jest zmniejszona, bo na przykład takie Czechy mają 1 300 000, albo takie Włochy teraz mają 10 milionów. Bo ty masz inne Age of History.
Aha. Nie, <laughs> nie miałem zwykłe. Dobra, nieważne, pokaż mi wszystko.
No masz wszystko tutaj. Ale...
No dobra, no to jesteś 82? Dobrze widzę?
No tak. Nie no, żartuję, jestem 17 przecież.
Nie, to są prowincje.
Kurde, myślałem, że się nie nabierzesz. W sensie, że się nabierzesz.
Dobra, jak patrzę, no to ci źle poszło jak na 500 tur, jak ty tyle masz prowincji, 17 i 500 tur.
No bo bratku, jakbyś patrzył, co ja z Niemcami robiłem przez 50 tur, jak mnie osłabili.
Musiałem patrzeć, bo ja to edytowałem. Nie? Pomyśl.
A ja nie lubię myśleć.
A, no tak. Zapomniałem.
No. No to co, przyszedłeś tutaj, żeby tylko powiedzieć, że mi źle idzie?
Nie idzie ci najlepiej, ale nie idzie ci najgorzej. Najgorzej to by było, jakby tego kraju w ogóle nie było już
No właśnie,
jak Polski.
a więc zwróć uwagę na to, że dwie prowincje to nie jest wcale dużo i że musiałem bardzo się postarać, żeby w ogóle przeżyć takie wojny różne, dzięki którym istnieję.
Nie da. No.
I jak widziałeś pewnie pod koniec odcinku, mój kraj ma 17 prowincji.
O kurde. Ej, jest 2037.
No tak. Mogłoby być 0 zamiast jedynki, w sensie, że jedynka zamiast zera.
Tak.
No mogłaby być.
Dobra, nie żartujmy o papieżu. Nie żartujmy o papieżu, ja lecę i nie wiem, może mniej więcej około połowie odcinka wbiję, zobaczyć, jak ci leci pa.
Mhm. No tak, znowu poszedł, bo przecież oczywiście nie może zostać na dłużej. No dobrze, zobaczmy, co w ostatnim odcinku. O, stabilność, dokończymy. Albo i nie, bo choroba przyszła. Ale to i tak dokończymy stabilność. A jak taka choroba jest, to tyle ludzi nam umera. O, zaczyna się przeczyszczać. Tak, muszę tutaj zasymilować.
Okej, mamy 100%. 130 tysięcy, które mogę wydać sobie na trochę armii. Na taką Bośnię. Zrobię większą ilość armii, to od razu sobie jeszcze podbiję inne kraje. Dobrze, więc Bośnię mamy podbitą. Teraz zostawię sobie tutaj tą armię, albo nawet jeszcze dodam tutaj z 1200 powiedzmy. Pyk. O, powiedzmy, że taką armię możemy sobie wystawić. Dobra, muszę tutaj zrobić trochę armii. I dokończę tutaj, to już będę miał z głowy. A teraz spróbuję się wbić jak najdalej, żeby już mieli jak najmniej prowincji. Teraz tutaj ich dojadę i tutaj to już bez większego problemu zabiorę. Albo i może jeszcze tak z jedną albo dwie tury poczekam. Bardziej pewnie dwie. No. A, najpierw zabiorę im to, żeby już tam nie było ich. I teraz w sumie mogę zebrać niedużo. Coś takiego może być. Kurde, mam bardzo mało kaski. Wezmę to całą armię. Zobaczmy, czy mnie tutaj lubią wszystkie kraje, żeby zaraz się wymia... A, Albania nas nie lubi. To zawrotka na Albanię. No tak poza tym to raczej wszystkie kraje nas... A, i jeszcze Ukraina za nami nie przepada, a raczej Ukraina by mogła być dużym trochę wyzwaniem. Ale co poradzisz, jak nic nie poradzisz. Okej. Oni coś jeszcze próbują. Ojcz. Przypadkowo kliknąłem spację. Za szybko. 68%? To gdzie oni jeszcze są? A, tu, ale nie chce mi się tam do Afryki do nich płynąć. Nawet nie potrzebuję tych terenów zbytnio. A, przepłynę się tylko dlatego, żeby mi dali więcej kraju. To jest jedyny powód, dla którego się tam mogę przypłynąć. Oni to nawet portu nie mają, to stracę całą armię. To wyślę po prostu tam z 2500 około armii. Bo tyle powinno w 100% starczyć na nich. I chyba starczy. Tak. Nawet trochę za dużo, ale wolę wysłać za dużo niż za mało i potem bić się z nimi 50 lat. Okej, przejęliśmy wszystkich, rozwiążę armię. I teraz mam już dużo więcej gwiazdek, myślę, że nawet całych w Europie ich. Jednej gwiazdki, serio. Chociaż reparacje wojenne sobie weźmiemy, zawsze jakieś grosze będą.
Czyli dosłownie tyle zostało ich. Potem sobie ich wezmę. A teraz mam troszeczkę kasy, ale też dużo do asymilacji, więc po prostu rozwiążę armię. 3300, to nie jest zła kaska. O, zadowolenie małe.
现在我要冰淇淋，我很喜欢冰淇淋，但是。
Sobie zadowolenie jeszcze zboostuję. Okej. Bardzo dobrze, bo minęło niecałe 100 tur. A wygląda to dobrze. Ciekawe, jak montażysta podsumuje to na koniec odcinka. Nasz kraj. No jeszcze 400 tur, jeszcze 80% mamy czasu, tak jakby. Może wyjść z tego albo coś mocnego, albo właśnie coś tragicznego, jak zaraz wbije się w nas Ukraina. O, ale Ukraina poprawia z nami relacje, ja mogę sobie z nimi raz poprawić. Nie będę spamować poprawieniem z nikim. Czechy 62 na minusie, niech se mają, nie boję się Czech. Tutaj ta Słowenia nasza jest trochę słabo ogółem na pewno zagospodarowana, bo ani razu jeszcze nie gospodarowałem. Ale gospodarować więcej zacznę pewnie dopiero w następnym odcinku. Może pod koniec tego odcinka. I coś się zlagowało z armią Serbii. O, już się odcięło. Okej, wystarczyło kliknąć. 625 tur. Poczekam 8 tur. To dokończę asymilowanie tutaj. I już nie będę marnować więcej czasu na patrzenie na asymilację. Więc polityczna mapa, czyli ta podstawowa. Myślę, że teraz czas na jakąś Austrię by był. O, z Ukrainą już mamy zerowe relacje. Ej, poczekajcie. Królestwo Jugosławii da się stworzyć. Potrzebuję kilku prowincji. O, muszę odzyskać Koper, co będzie ciężkie. Takie Królestwo Jugosławii mógłbym stworzyć kiedyś, ale to nie teraz, przez to, że musimy odbić ten Koper, a Włochy są cały czas dużym krajem, jakby nie było. Chociaż powoli tracą ziemię, bo miały ze 160 prowincji albo 150, to mają 108. Więc ciekawie. Dobra, wypowiadam wojnę Austrii. Przejęliśmy. Węgra możemy dokończyć zaraz. Tylko stabilność musimy skończyć. Z Grecją wojnę mamy. O, nie mamy do niej dostępu. Ale oni sobie od kogoś załatwią pewnie. Albo i nie, ale płyną. Tutaj. 2000. Dobra, po prostu spróbuję z nimi pokój wziąć. Wiedziałem, że nie zaakceptują tak wcześnie. A, czyli mają dostęp od Albanii, super.
Tylko od Albanii mają. I od Bułgarii. Co od Bułgarii? Ma dostęp wojskowy od Bułgaria. A Bułgaria jest tutaj, to i tak nic nie dadzą. A teraz ja bym poprosił o taki dostęp wojskowy. Odrzucili, co za menele. Czyli Grecji dadzą, a mi nie. O, ale za to Macedonia mi dała, tylko że ja mam teraz większy problem niż brak dostępu wojskowego. Większy problem, jakim jest przebijająca mi się Grecja. No nie sądziłem, że Grecja może nam takie problemy stworzyć. Dobra, biorę jedną pożyczkę. I po 1000 tak może spróbuję. Jednostek. 3 armii, bardzo dużo, nawet nie będą mogli się nam zdesantować. A, super. Ile? Oni tutaj wysyłają z kilkanaście tysięcy jednostek, jak ja jestem po wojnach 10 dosłownie. Biorę wszystkie pożyczki, będę zaraz tracić po milion kasy, ale zanim zacznę tracić po milion kasy, to sobie przynajmniej zrobię największą armię, jaką mogę. Dobra, coś takiego. Tutaj 3... Ja nie wytrzymam zaraz. Oni wszędzie próbują się zdesantować. Nie wiem, co się w ogóle dzieje. Nie wiem, jak się ta wojna zaczęła, nie wiem, jak się ona skończy. Ja nic nie wiem obecnie. Poczekam, aż się... Dobra, bo oni nie wiadomo, gdzie się desantują. Ja zostałem 2000 na tył. Tu przesyłam całą armię. 7 koła. No i dobra. Wysyłam sobie półtora koła przez Macedonię, a resztą odbijam tutaj. No, super. Podoba mi się normalnie. Przebijają się co sekundę. Już całą armię mi zbili. Cały czas tracę kasę. Dobra, wysyłam tutaj te 3000 i tu ten 1000. Po prostu na obronie sobie będę stać. Okej, idealny timing wyczułem, żeby przesunąć tą armię. A teraz biorę pokój z tymi lewusami, którego nie zaakceptowali. Przejmę po prostu Albanię, bo i tak, i tak mają dostęp do mnie. Ci Grecy najgorsi. Okej, oni mieli tylko 10 armii dosłownie w tej Albanii. Przynajmniej już mam skończone to problemy odwieczne z Albanią. Oni mi się teraz tu o Jezu, nie wiem, przegram z tymi Grecjami, Grekami.
To chyba będzie gorzej niż na początku odcinka było. Pod koniec odcinka. A, dobra, bo 7 armii, to oni się tu nie mogą zdesantować. No tak. A i tak wysyłam ten 1000 jednostek tam. Tylko że ja cały czas bankrutuję już. O, mam plan, po prostu na morzu te jednostki postawię. Jaki big brain, tylko że tu mi się kończy armia. Chciałbym tak sobie wziąć z nimi pokój i z nimi. Nie zaakcept... No to już po mnie. Mam 20 tysięcy na minusie, nie mogę wziąć pożyczek. Oni mi przebili wszędzie się. Spróbuję ich jak najbardziej zblokować jeszcze, chociaż i tak się już nic nie uda. Dobra, po prostu dam im przejąć cały kraj, niech sobie wezmą, bo i tak już nic nie zrobię. Potem najwyżej od razu się w nich wbiję i spróbuję ziemię odzyskać. No i dobrze. Ile oni biorą? A teraz Albania pokój chce? Nie, no tyle to mi nie weź... A, czyli jednak wezmą mi cały kraj. Cały kraj. Einen, jak to się nazywa? Einen, no to w skrócie to A. Czyli się nawet nie da wybrać, jakie prowincje mi mają wziąć. Ech, co mi z tymi prowincjami teraz? Dobrze, super. Ile mamy prowincji? 10. Mega. Te prowincje to i tak tutaj nam nic nie dadzą obecnie. Dobra, muszę pokonać tą Grecję i tak, i tak. No, za jakieś 40 tur pewnie przyjdzie montażysta zobaczyć, opowiedzieć o czymś i przy okazji zobaczę, jak mój kraj wygląda. Tragicznie. Co? Czy jeszcze ktoś mi chce wojnę? A, już myślałem, stolica została utracona. Tam na pewno nie będę miał stolicy. Bo ją stracę za 2 sekundy dosłownie. Oj, za 10 tur przyjdzie montażysta. 5 tur, 4, 3, 2, 1, 0. Lepiej, żeby nie przyszedł. O, jednak przyjdzie. Dobra, odbieram.
Halo?
No halo, no halo.
Halo? A i zobaczcie, jak ci idzie tutaj.
No zobacz, jak mi idzie, już całą Rosję podbiłem. Stary.
Pokaż tą Słowenię.
No dobrze. Tutaj jest Słowenia, pa, jaka duża.
Nie, to jest Pakistan jakiś.
Nie, to jest Kazachstan jak coś, bo Pakistan to jest tutaj. Pakistan jest tutaj.
Ale to pisze Pakistan.
No bo to jest Age of History. No dobra, masz tu tą Słowenię.
<laughs> Co się stało?
Nic, po prostu Grecja przyszła i zaoferowała mi tego i ich tam kapsalona, czy tam jak to się nazywa, w zamian za całe moje ziemię prawie.
Ta, ta. Jak będę montował, to zobaczę, co się stało, a...
No dobra, tak szczerze, to po prostu w najgorszym momencie z dupy mi się wbili przez Albanię z milionami jednostek i przejęli mi po prostu cały kraj, kiedy byłem w długach. No i tak to wyglądało.
No to mega, dobra, ja lecę, mam nadzieję, że pod koniec odcinka ci wyjdzie ogólnie, pa.
Coś czuję, że nie wyjdzie to.
Nie wiem czemu, ale tak się czuję. Tylko że i tak mieli minus 30 ponad relację. No i chyba pod koniec odcinka to on zobaczy... W sumie to nic nie zobaczy, bo mojego kraju już nie będzie. Okej, może jednak jeszcze będzie mój kraj? Albo i nie. Szybka rekrutacja, szybka rekrutacja. Wysyłaj tutaj jednostki. Normalnie Słowenia z 50 jednostkami praktycznie, że podbija. To aż śmiesznie wygląda, jak te kilkanaście jednostek dosłownie próbuje się przebić. Uff, ledwo, bo ledwo, ale się przebijałem przez te Węgry. Jakoś już to zaczyna wyglądać. Co mi w sumie z tymi prowincjami? Ile one mi przychody dają? Ta 150, ta 70, 200. Ale na przykład jak oddam tą, co mi daje 70 przychodu, to będę mieć te 70 mniej, bo mi się wydaje, że to tak nie działa, że 70, tylko z 20. Nie wiem czemu, ale tak mi się wydawało. Oddam ją na przykład z Serbii. Hopa. I z 1050 przychodu mi zabrało, czyli jednak trochę mniej. O, mam teraz stolicę w Wilnie, no i to jest normalne miasto. Dobra, szczerze? Oddaję wszystkie te prowincje, bo i tak z nimi nie mam dostępu. Nie, no dobra, bo może jeszcze Słowację spróbuję przejąć. Ledwo co przejąłem czteroprowincjowe Węgry, więc najpierw muszę się zastanowić, o czym ja gadam. Albo w sumie już oddam te prowincje, bo i tak, i tak nie będę z nich pożytku raczej miał. A przynajmniej będę miał większą kontrolę nad nimi. Ukrainie mogę w sumie ją dać. Dobra, mają teraz. No i ja nie mam dwóch. No i w sumie się z tym czuję lepiej, bo przynajmniej będę miał idealnie... W sensie, w skrócie, będę miał blisko siebie kraj cały pod kontrolą. Się wysłowić nie potrafię. Szwajcaria jest za silna, ale jest wasalem Wielkiej Brytanii, co tym bardziej będzie mi problemy sprawiać w pokonaniu ich. Pomijając już ten fakt, że są silni. No populację mam podobną do tego, co na koniec pierwszego odcinka. Ekonomię nie pamiętam. A, no to super, że miałem podatki cały czas na zero. Co nie? Mega. Dobra, muszę tą Grecję pocisnąć jeszcze kiedyś. W Czecha się wbija. O kurde, minus 93. A co jak postawię wieżę obserwacyjną? Oj, oj, oj. 10 tysięcy jednostek. To jest jakieś 50 tysięcy monet. Jak obniżę inwestycje i towary, to będzie kompletna kaszana, więc po prostu... I wojna z Czechami. No to chyba nie będzie już żadnego kraju o nazwie Słowenia. Po prostu dam im się przejąć, już ich nie zatrzymam.
Niech mi zostawią cokolwiek. Dobra, zostawili. Jest! Mam 4 prowincje. No i teraz jak nie zaatakuje Szwajcarii, to... A, no chyba, że te Niemcy, ale to... Tragedia. Miałem 10 prowincji około, po tym jak oddałem te wszystkie, teraz mam 4. Cokolwiek zdobędę, to tracę. To w sumie jest jak w Polsce. Cokolwiek zarobisz, to od razu oddajesz. Z realiami to się musi też coś zgadzać w grze, niestety. Dobra, 7000 mogę zrobić. I czy to pokona te Niemcy na 100%? Nie jestem pewien. Poza tym będę miał większą grę. O, Czechy mnie na razie lubią. Chęć wolności 6%. Mogliby uwolnić się. A co gdyby spróbować Unię z nimi zrobić? Nie uda się. No z nikim się nie uda Unii zrobić. Dobra. 10 tysięcy. To jest 10 tysięcy szans na to, żeby... A, czyli teraz mówicie mi, że nie mieli armii. No to mega. Mega giga. Mega giga szczęście, nie? Dobra, to w takim razie... Czy oni mają od kogoś dostęp? Tak niezbyt, to na razie sobie pójdę. Spróbuję zaatakować tą Switzerland, bo Wielka Brytania stoi w miejscu, więc raczej nawet im się nie będzie chciało zaatakować. Nie chciało im się zaatakować, ale dobra, nie będą mieli tyle dostępów raczej. Mi dużo armii nie zostało. Ale dobra, Szwajcarii się wypaliło już raczej. Wszystko, co możliwe. Usuwam armię, muszę mieć kasę. Niemcu, zaakceptuj to. Nie zaakceptował. Great Brytania, niech zaakceptuje chociaż ona. Zaakceptowali. I jest, czyli teraz mam wojnę tylko z Niemcami i mam dosyć dobre tereny. Takie, no fajne tereny, zasymilowane dobrze. W sensie źle, bo dopiero co przejęte. Ale chodziło mi bardziej o to, że ekonomicznie dobre są bardzo. Z Niemcami pokoju widzę, że nie uzyskam. Czyli będę musiał sobie pewnie 100 tur dosłownie. A, za 100 tur to już koniec odcinka, a ja wyglądam praktycznie tak samo jak wcześniej. No to nieźle. Tylko że się bardziej w lewo przesunąłem. Może to dobrze, bo Ukraina nas znowu nie lubi, Polska nas nie lubi, Włochy nas nie lubią. A, to źle. Spróbuję poprawić relacje. Dobra, chyba szczerze mówiąc nic z nas nie zostanie. O, minus 7 nagle. To superancko. A z tymi Germanami mógłbym w końcu pokój podpisać? O nie, nie, nie. Zaakceptowali mój pokój, no i super. Setne miejsce, jest jeszcze gorzej niż w pierwszym odcinku. Chyba wiedziałem, że Włochy z nami sobie pogorszyli relacje, superancko. Nie, polepszyli, to jeszcze bardziej superancko. Co tu się dzieje? A, to super, że Czechy pojechały Niemca. Czemu Niemca pojechały Czechy? Czechy nas wcześniej rozbiły, tak samo jak Grecja. Ale ani jeden niedobrze, żeby miał z nami granicę, ani drugi. Czech niby nas lubi, ale pewnie na krótko. I Czechy i Niemcy mają podobne miejsce w miarę. My nawet technologicznie jesteśmy strasznie nisko. Zobaczmy sobie na mapę Europy tak w ogóle. Co to było? A, to był przychód.
Minus 600. No trudno, może to kiedyś się ustawi. Technologia. Technologia. No w technologii to jesteśmy średni. Najlepiej na mapie to India 0,68. I Japonia też dobrze, ale to dlatego, bo pewnie wojen nie prowadziła. Polska jak wysoko, ej. Ty, Polska jest dużym krajem i nas nie lubi niestety. A można by było sojusz polsko-słoweński. 10 tur. Spróbuję chociaż sobie Szwajcarię podbić w te 10 tur. Szwajcerlanda. 5 tur do końca. Biorę z nimi pokój. Kończę Szwajcerlanda. Jedna tura. Robię sobie zapis. Jest 1000 tur. No. O, dzwoni już. No, dobra, odbieram.
Jak ci idzie?
Bardzo dobrze, już mam 265 prowincji, 8,5 miliona ludzi.
To jest Rosja.
A, no tak. No.
Jak to się stało?
Przesunąłem się trochę w lewo. Ale przynajmniej mam bardziej rozwinięte tereny niż tamte. Mam na przykład szwajcarską. Patrz, ale przynajmniej mam 100 tysięcy więcej ludzi niż w pierwszym odcinku na koniec. I ekonomii nie wiem, ile miałem. No i w sumie to tyle, czyli nic. No. No nie idzie mi najlepiej.
<laughs> Śmieszna sytuacja ogólnie.
No gdybyś ty wiedział, jak ja walczyłem o życie, gdybyś ty wiedział wojnę z Węgrami, to byś dopiero miał powód do śmiechu.
Wiesz, ja nie umiem w tą grę grać.
Nie no, tam z 5 godzin grałeś może łącznie.
Zaraz ci powiem.
No dobrze.
Klik, klik. Zaraz będzie kolejny klik. 4,5 godziny.
No, to tak tyle to ja gram sobie codziennie, jak mam mega zajawę na Age of History 2. Raz na pół roku.
Mega!
A może jeszcze powiemy widzom o tym, że pod każdym odcinkiem, nieważne z jakiej gry, będzie giveaway na 3 Robuxy dla jednego komentatora.
Ale dużo, ale dużo, ja pididi.
No stary, wszystko dla widzów.
Ale dużo.
No wiem, będą mogli sobie kupić pewnie please donate całego.
A widzowie dostaną z tego jeden Robux po podatkach Robloxowych chyba.
Nie? Dwa? Dwa? Ty umiesz liczyć?
A, no to dobrze, no to lepiej nawet dla nich.
No właśnie dlatego wolę dać jeden Robux więcej, żeby dostali i widzowie jeden więcej.
Sigma, jesteś Sigma YouTuber, normalnie.
No mega, 3 Robuxy dla jednego widza to dobra suma. Ale raz na jakiś czas będę robić giveawaye i może z czasem większe.
No.
Tylko musicie podać swój nick, bo on nie będzie znał waszego nicku na Robloxie.
No i musicie napisać jakiś komplement albo o kanale, albo filmiku.
O, kabum.
To też.
No, a te Robuxy będą około tydzień szły przez system Robloxa, tak informując was.
Tak, ale myślę, że raz na jakiś czas zrobię większego giveawaya i wygrają na przykład dwie osoby i na przykład pierwsze miejsce to będzie 20 robuxów, drugie 10, nie wiem.
A jedną z tych osób będę ja, bo ja potrzebuję pieniądze.
No ty to dostajesz wypłaty, to sobie kupisz.
Dostaję niby.
Myślę, że dwa razy w miesiącu, albo nie, raz w miesiącu mogę robić takiego porządnego giveawaya. Czyli kolejny giveaway, w sumie pierwszy, będzie 1 września na rozpoczęcie roku szkolnego na poprawę humoru. A myślę, że giveaway to będzie coś takiego, że zrobię odcinek albo short o nazwie giveaway na ileś robuxów, albo po prostu zrobię ankietę, w której będziecie pisać swoje niki i wszystkie robuxy, czy nieważne spod filmików, czy z giveawayów, rozdaję w grze Please Wait, czyli proszę czekać.
No to Sigmastycznie chyba, nie?
No. Każdy z widzów będzie dostawać robuxy. Myślę, że po maksymalnie kilku godzinach będę patrzeć, no nie licząc godzinach na przykład o 3 w nocy, kiedy będę spać, ale w dzień raczej będę z 3 razy dziennie patrzeć pod większość najnowszych filmików. No w sensie każde filmiki będę przeglądać i jak będzie komentarz, to odpiszę maksymalnie po raczej 5, może 10 godzinach, jak będę bardzo zajęta albo jak będę gdzieś indziej.
A i jest bardzo ważna informacja, ten filmik nie jest sponsorowany przez Raid Shadow Legends.
Jest! Nie no, nie jest. I to cieszę się.
Nie jest.
A jak oceniasz sytuację mojego kraju, że mam 100 tysięcy więcej ludzi niż w pierwszym odcinku, ale dwa razy więcej, a dwa razy mniej ludzi niż jak miałem na początek tego odcinka.
Źle. Źle. Wręcz tragicznie.
Dosłownie jak było 600 tur, to miałem chyba z 3,5 miliona ludzi, około 40 prowincji i bardzo dobry kraj w skrócie.
Oceniam.
Że byłem jednym z lepszych krajów, a teraz jestem jednym z gównianych krajów.
Podziękuj Grecji, podziękuj Grecji, Atenom podziękuj, podziękuj Atenom, Antenom, o, Antenom. <laughs> Ciekawa nazwa dla nich.
A i Czechom już tego nie napiszę,
<laughs>
za to napiszę Włochom jeszcze coś. Dobra, takie opisy sobie zrobię każdego kraju.
A Polsce nie dajesz nic?
Nie, bo na razie na tym zapisie nic mi nie zrobili jeszcze. No dobrze.
Okej.
A jeszcze Wielka Brytania, to poczekaj. No dobrze. Myślę, że wszystkie opisy są i widzimy się w następnym odcinku.
Dobra, już kończ ten filmik.
Nie, nie kończę, bo jeszcze na przykład powiem, że pamiętajcie, żeby napisać nazwę i komplement w odcinku albo kanale, żeby wygrać 3 Robuxy. Bardzo dużo.
Wow, mega!
No i to chyba tyle. Koniec odcinka. Widzimy się w trzecim odcinku, w którym jest jakaś taka 66,6%, 66,3% szansa, że mojego kraju może nie być. No. I jest jakieś 5% szans, że mój kraj będzie jeszcze większy niż na 600 turze. Ale to dosłownie 5%.
Ciekawe.
No to siemano, widzimy się w następnym odcinku.